Siema, witam Was wito908 w pierwszym na tym kanale openingu płyty Quebonafide Romantic Psycho. Pierwsze, co się wrzuca w oczy, bynajmniej dla mnie, to to, że dostałem w takim niecodziennym opakowaniu. No, jeszcze nigdy nie dostałem płyty w takim czymś. Bardzo fajne to jest, takie trwałe. O, tutaj widać, nie było otwierane. Jest super. O, otwieramy, do tego raczej nóż nie będzie potrzebny, bo to klej. I zaglądamy do środka. Tu, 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 tu. Dobra, mamy tutaj wersję nie preorderową. Nie jestem takim wielkim fanem Quebonafide i nie zakupiłem tej płyty, która była na okładce, była jego twarz w jego formie sprzed lat, gdy jeszcze chodził na studia, gdy się tak właśnie wykreował na tego człowieka, jakim był kiedyś. Tylko kupiłem po prostu tą za 45 zł, ponieważ nie byłem takim wielkim fanem Quebonafide, no w sumie nadal nie jestem, ale spodobała mi się ta płyta, więc postanowiłem ją kupić. Dobrze, mam tutaj folię. Bardzo dobrze. Posłużmy się karambitem, najostrzym nożem, jakim mam. I po prostu otwórzmy to. No, jednym cięciem. I to powinno wystarczyć. Tak. I lecimy. Pyk. Co my tutaj mamy? A, tak w ogóle to uważam, że ta okładka jest ładniejsza <laughs> niż z tamtym odmienionym Quebonafide. W sumie to nie wiem, jak tam to wygląda, czy to było tak serio jak na zdjęciu, czy nie. Ale dobra, tu mamy kartonik elegancki. I w środku spróbujmy to wyjąć. O, dobra, <laughs> poszło. Po prostu takie zwyczajne pudełko. Tutaj napisy japońskie, jak mniemam, różowe. Płytka cała, cała biała. Jeszcze zobaczmy w ogóle, jak to się otwiera. O, z tej strony, wyobraźcie sobie. Płyta tak wygląda. Bardzo niecodzienna. Wielu twórców już wydało takie płyty, powiedzmy, jednokolorowe. A ona jest po prostu taka. Przeźroczysta. Tu tylko jest taki napis. Tu nie widać. Ale pisze Quebonafide. Nie. Quality 2020. Nie wiem, czy to widać na kamerce. Raczej nie, wątpię. Ale musicie mi uwierzyć. Dobra. Bardzo ciekawe wydanie.
No i okładeczka. Nie ma żadnych naklejek, bo to nie był pre-order. Z tyłu takie coś. Odkładamy. Zaraz przesłucham na swoim komputerze elegancko. I taki to był właśnie szybki opening. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na mój kanał i pozdrawiam Quebonafide. Cześć.